Chłód skórzanego fotela w poczekalni przenikał przez cienki materiał mojej sukienki, ale to nie on sprawiał, że drżałam. Gabinet doktora Adama Sawickiego, starego znajomego z czasów studiów, zawsze pachniał sterylną czystością i dziwnym, słodkawym zapachem jakichś medykamentów. Dziś jednak w powietrzu wisiało coś jeszcze. Ciężkie, niewypowiedziane napięcie. Adam wyszedł z gabinetu, a jego twarz, zwykle pełna profesjonalnego ciepła, była ściągnięta i blada. Ominął wzrokiem starszą panią, czekającą na swoją kolej, i podszedł prosto do mnie. Jego spojrzenie było tak intensywne, że poczułam, jak serce podskakuje mi do gardła. Magda, możemy na słowo? W moim gabinecie. Głos miał cichy, ale stanowczy. Skinęłam głową, a moje nogi, jak z waty, poniosły mnie za nim. W środku, na biurku, leżało zdjęcie z badania USG. Czarno-biała plama, zarys nowego życia. Spojrzałam na nie z ukłuciem znajomego bólu, tego samego, który czułam od lat, patrząc na wózki i ciężarne brzuchy na ulicy. Pomyślałam, że chce ze mną porozmawiać o moich ostatnich, znowu beznadziejnych, wynikach. Ale on nie wskazał na zdjęcie z czułością, z jaką lekarze zazwyczaj pokazują przyszłe życie. Położył na nim dłoń, jakby chciał je zasłonić, ukryć. To nie twoje wyniki, Magda. To badanie twojej siostry. Była tu dzisiaj. Zmarszczyłam brwi, nie rozumiejąc. Kasia była w ciąży, wiedziałam. Ale co to miało wspólnego ze mną i z tą śmiertelną powagą na twarzy Adama? Magda, posłuchaj mnie. Przysunął się bliżej. Jego głos był teraz szeptem pełnym desperacji. Wiem, że to, co powiem, zabrzmi jak szaleństwo. Znam cię od lat i nigdy bym się nie wtrącał, ale na Boga, musisz odejść od Grzegorza. Rozwiedź się z nim. Błagam cię. Świat zawirował. Słowa Adama uderzyły we mnie jak fizyczny cios, wybijając powietrze z płuc. Rozwód? Grzegorz? Mój Grześ? Moja opoka? Miłość mojego życia? Spojrzałam na jego przerażoną twarz, potem na ten niewyraźny obraz na zdjęciu, a w mojej głowie pulsowała tylko jedna absurdalna myśl. Co, na litość boską, może być widać na USG mojej siostry? Co kazałoby mi zniszczyć całe moje życie? Nasze mieszkanie na wrocławskim Biskupinie było moją świątynią. Stare, wysokie sufity, skrzypiący parkiet, który znałam na pamięć, i ogromne okna wychodzące na zielone podwórko. To tutaj budowaliśmy z Grzegorzem nasz świat przez ostatnie 10 lat. Każdy przedmiot miał swoją historię. Dębowy stół w jadalni kupiliśmy na targu staroci za pierwsze wspólne pieniądze, a potem przez tydzień cyklinowaliśmy go na balkonie, śmiejąc się do łez, ubrudzeni lakierem. Regały na książki, uginające się pod ciężarem tomów, budował sam, z precyzją i miłością, która charakteryzowała wszystko, co robił. Nasze życie było rytuałem. Poranna kawa, którą zawsze parzył dla mnie Grzegorz, mocna i bez cukru, podawana w moim ulubionym kubku z jeżem. Karteczki, które zostawiał mi na lodówce, gdy wychodził wcześniej do pracy. Krótkie „kocham cię, myszko” albo rysunek uśmiechniętej buźki. Wieczory spędzaliśmy na kanapie, oglądając seriale, albo po prostu rozmawiając, z moją głową na jego ramieniu. Był moim najlepszym przyjacielem, moim powiernikiem, moją drugą połową. Ludzie mówili, że jesteśmy idealną parą, a ja w to wierzyłam. Wierzyłam w naszą miłość, która wydawała się niewzruszona jak skała, ale pod tą gładką powierzchnią kryła się rysa, pęknięcie, które z roku na rok stawało się coraz głębsze. Nasza cicha tragedia, o której nie mówiliśmy głośno, nasza bezpłodność. Przez 5 lat próbowaliśmy wszystkiego. Wizyty u specjalistów, bolesne badania, zastrzyki hormonalne, które zamieniały mnie w kłębek nerwów i ten comiesięczny, rozdzierający serce zawód, gdy pojawiał się okres. Grzegorz był przy mnie, trzymał za rękę, powtarzał, że mnie kocha, że jesteśmy w tym razem. Ale widziałam w jego oczach cień, cień niespełnionego marzenia, które powoli gasło. Coraz częściej zostawał dłużej w pracy, jego delegacje stawały się częstsze. Tłumaczył to nowym, wymagającym projektem. Wierzyłam mu, bo dlaczego miałabym nie wierzyć? Ufałam mu bezgranicznie. W tym wszystkim była jeszcze moja młodsza siostra Katarzyna. Kasia zawsze była moim przeciwieństwem. Ja, spokojna, zorganizowana bibliotekarka, ona, artystyczna dusza, chaotyczna, wiecznie poszukująca swojego miejsca. Kochałam ją mocno, ale nasza relacja była skomplikowana. Zawsze czułam się za nią odpowiedzialna. Pożyczałam jej pieniądze, gdy znowu rzuciła pracę, pocieszałam po kolejnym burzliwym rozstaniu, sprzątałam jej mieszkanie, gdy wpadała w twórczy, a raczej destrukcyjny szał. Grzegorz często narzekał, że Kasia mnie wykorzystuje, że jestem dla niej za dobra. Ona musi w końcu dorosnąć, Magda. Nie możesz wiecznie być jej ratownikiem, mówił, gładząc mnie po włosach. A ja przyznawałam mu rację, ale serce siostry nie słuchało logiki. Kiedy 3 miesiące temu Kasia oznajmiła, że jest w ciąży, mój świat na chwilę się zatrzymał. Siedziałyśmy w mojej kuchni, a ona z roziskrzonymi oczami pokazała mi test z 2 kreskami. Poczułam falę sprzecznych emocji. Radość za nią i potworny, egoistyczny ból za siebie. Ale uśmiechnęłam się, przytuliłam ją mocno i pogratulowałam. Zapytałam o ojca. Spuściła wzrok. To skomplikowane, Magda. On jeszcze nie jest gotowy. Ma trudną sytuację, ale kocha mnie i będzie z nami. Nie naciskałam. Znałam Kasię. Wiedziałam, że powie, kiedy będzie gotowa. Od tamtej pory stałam się jej głównym wsparciem. Chodziłam z nią na zakupy po ciążowe ubrania, słuchałam o jej lękach i nadziejach, podsuwałam książki o macierzyństwie.
Grzegorz wydawał się zdystansowany. Kiedy mówiłam o ciąży Kasi, zmieniał temat albo zbywał mnie krótkim „cieszę się jej szczęściem”. Przypisywałam to jego zmęczeniu pracą i może trochę naszej własnej bolesnej sytuacji. Wtedy, na początku, nie widziałam niczego dziwnego w tym, że zaczął oferować Kasi pomoc. A to zawiózł ją na badania, bo ja miałam dyżur w bibliotece. A to pomógł jej skręcić łóżeczko, bo przecież ty, myszko, nie masz do tego siły. A to wpadał do niej po pracy sprawdzić, czy wszystko w porządku. Widziałam w tym jego dobre serce. Mój wspaniały opiekuńczy mąż, który troszczył się o moją zagubioną siostrę. Czułam wdzięczność. Byłam taka ślepa, taka cholernie, niewiarygodnie ślepa. Symboliczny moment, który powinien był zapalić mi wszystkie lampki alarmowe, wydarzył się na miesiąc przed wizytą u Adama. Urządzaliśmy dla Kasi małe przyjęcie, takie polskie baby shower. Zaprosiłam kilka jej koleżanek i naszą mamę. Grzegorz wrócił późno, tłumacząc się korkami. Przyniósł dla Kasi prezent. To było małe, przepiękne pudełeczko od jubilera. W środku na aksamitnej poduszeczce leżała delikatna złota bransoletka z zawieszką w kształcie stópki. Kasia aż pisnęła z zachwytu. Wszyscy byli pod wrażeniem jego gestu, a ja poczułam dziwne ukłucie. To była droga bransoletka. Wiedziałam, bo sama taką oglądałam. Ale nie to było najdziwniejsze. To sposób, w jaki na nią patrzył, gdy zapinał jej bransoletkę na nadgarstku. Jego palce musnęły jej skórę, a ich spojrzenia spotkały się na ułamek sekundy. W jego oczach nie było szwagierczej uprzejmości. Było w nich coś innego, coś intensywnego, co sprawiło, że poczułam chłód. Ale potem Grzegorz odwrócił się do mnie, uśmiechnął się swoim najcieplejszym uśmiechem, objął mnie i powiedział głośno, żeby wszyscy słyszeli: musimy dbać o naszą przyszłą mamusię, prawda, kochanie? A ja, głupia, zakochana i spragniona jego czułości, uwierzyłam w ten teatr. Zgasiłam ten mały płomyk niepokoju, karcąc samą siebie za zazdrość i małostkowość. Siedziałam w gabinecie Adama, a jego słowa odbijały się echem w mojej głowie. Rozwiedź się z nim. Błagam cię. Przełknęłam ślinę, która smakowała jak piasek. Adam, ja nie rozumiem. Co ty mówisz? To jakiś absurd. Grzegorz kocha mnie. Dlaczego miałbyś? Skąd ten pomysł? Mój głos drżał, łamał się przy każdym słowie. Adam usiadł na krześle naprzeciwko mnie. Pochylił się, oparł łokcie na kolanach i spojrzał mi prosto w oczy. Jego spojrzenie było pełne współczucia, ale i niezachwianej pewności. Magda, Kasia była tu dziś rano, na badaniu połówkowym. Nie była sama. Zamilkł, dając mi czas na przyswojenie tej informacji. Serce zaczęło mi walić jak oszalałe. Kto z nią był? Wyszeptałam, bojąc się odpowiedzi. Grzegorz. Powiedział to cicho, ale jego imię w tym sterylnym pokoju zabrzmiało jak wyrok. To nic nie znaczy.
Zaprotestowałam rozpaczliwie, czepiając się ostatniej nitki nadziei. Pomaga jej, wiesz, jaki on jest. Troszczy się o nią, bo ja nie zawsze mogę. Adam potrząsnął głową, przerywając mój żałosny monolog. Nie, Magda. On jej nie pomagał. On był z nią. Siedzieli w poczekalni, trzymając się za ręce. Widziałem, jak całował ją w czoło. Widziałem, jak gładził jej brzuch. A potem, kiedy pielęgniarka wywołała jej nazwisko, wstał razem z nią. Wszedł do gabinetu. Moja koleżanka, która prowadzi jej ciążę, była zaskoczona. Zapytała, kim on jest. Adam wziął głęboki oddech. A najgorsze, Magda, w jej karcie, w rubryce ojciec dziecka, jest wpisane jego imię i nazwisko. Grzegorz Kowalski. Widziałem na własne oczy. Poczułam, jak cała krew odpływa mi z twarzy. Zrobiło mi się niedobrze. Ściany gabinetu zaczęły się przybliżać, a dźwięki z korytarza stały się odległe i zniekształcone. Zaprzeczenie. To była pierwsza reakcja. Czyste, instynktowne zaprzeczenie. To pomyłka. Musiała wpisać jego dane, bo pomaga jej z formalnościami. Tak to na pewno to. A ty źle zinterpretowałeś to, co widziałeś. To moja siostra, Adam. A Grzegorz jest moim mężem. Oni by mi tego nie zrobili. Mówiłam szybko, gorączkowo, próbując przekonać nie jego, ale samą siebie. On tylko patrzył na mnie z bezgranicznym smutkiem. Magda, znam cię. Wiem, jak bardzo go kochasz i jak bardzo mu ufasz. Walczyłem ze sobą cały dzień. Czy powinienem ci to mówić? To nie moja sprawa. Ale potem pomyślałem o tobie, o tych wszystkich latach, kiedy patrzyłem, jak walczysz o rodzinę, o dziecko. I nie mogłem pozwolić, żeby ten człowiek robił z ciebie idiotkę. Zasługujesz na prawdę, bez względu na to, jak bardzo jest bolesna. Wyciągnął rękę i położył ją na moim ramieniu. Jego dotyk był uziemiający. Sprawdź sama, jeśli mi nie wierzysz, ale proszę cię, uważaj na siebie. Wyszłam z przychodni jak w transie. Słoneczne, jesienne popołudnie kłuło mnie w oczy. Ludzie śmiali się, rozmawiali, spieszyli się gdzieś, a mój świat właśnie legł w gruzach. Wróciłam do domu, do naszej świątyni, która teraz wydawała mi się obca i zimna. Każdy przedmiot krzyczał do mnie o zdradzie. Ten stół, przy którym jadali wspólne posiłki beze mnie. Ta kanapa, na której może się kochali. Te książki, które były świadkami ich kłamstw. Musiałam wiedzieć. Musiałam mieć dowód. Grzegorz miał wrócić dopiero następnego dnia z kolejnej delegacji. Miałam czas. Zaczęłam od jego laptopa. Zawsze stał na biurku w naszym gabinecie. Chroniony hasłem oczywiście, ale jego hasła były zawsze przewidywalne. Data naszego ślubu, imię jego psa z dzieciństwa, nazwa ulubionej drużyny. Próbowałam po kolei. Nic. Czułam narastającą panikę. Potem przypomniałam sobie. Kiedyś, śmiejąc się, powiedział, że jego ostatecznym, najbezpieczniejszym hasłem jest tytuł Tej twojej smętnej piosenki, której zawsze słuchasz. Chodziło o list do M. Dżemu. Wpisałam list do M86. Bingo. Pulpit się załadował. Ręce mi się trzęsły tak bardzo, że ledwo mogłam utrzymać kursor myszy. Co ja tu robię? Przecież to szaleństwo. Grzebię w prywatnych rzeczach męża. Ale słowa Adama były jak trucizna, która już krążyła w moich żyłach. Otworzyłam historię przeglądarki. Strony z hotelami w miastach, w których nie miał mieć żadnych spotkań. Fora dla przyszłych ojców. Sklepy internetowe z akcesoriami dla niemowląt. A potem znalazłam to. Ukryty folder na dysku, nazwany po prostu Projekt. W środku były zdjęcia. Dziesiątki zdjęć. Moja siostra i mój mąż. Na spacerze w parku, obejmujący się na ławce. W jakiejś restauracji, karmiący się deserem. Na tle zachodzącego słońca nad morzem, on całuje jej zaokrąglony już brzuch. Wyglądali na szczęśliwych, zakochanych. Na jednym ze zdjęć Kasia miała na ręku tę złotą bransoletkę. Moje serce rozpadło się na milion kawałków. To nie był ból, to była agonia. Fizyczny, rozrywający skurcz w klatce piersiowej, który odebrał mi dech. Opadłam na krzesło, wpatrując się w ekran. W folderze były też filmy, krótkie nagrania z telefonu. Na jednym z nich Kasia śmiała się, a Grzegorz mówił do jej brzucha: „Słyszysz, maluchu? Tatuś już nie może się ciebie doczekać. Tatuś”. Poczułam falę mdłości. Zwymiotowałam do kosza na śmieci obok biurka. Płakałam bezgłośnie, spazmatycznie, a łzy mieszały się z żółcią. To wszystko było prawdą. Adam miał rację. Moje życie, moje małżeństwo, moja rodzina. Wszystko było jednym wielkim, okrutnym kłamstwem. Kiedy pierwszy szok minął, zastąpiła go lodowata furia. Jak oni mogli? On, który przysięgał mi miłość i wierność. Ona, moja siostra, której pomagałam przez całe życie, której ufałam. Zrobili to za moimi plecami, w moim domu, w moim łóżku. Zbudowali swoje szczęście na ruinach mojego. Przez resztę dnia i całą noc siedziałam w ciemnym mieszkaniu, planując. Nie będzie krzyków, nie będzie histerii. Nie dam im tej satysfakcji. Moja zemsta, a raczej moje odzyskanie godności będzie inne. Ciche, precyzyjne i publiczne. Następnego dnia Grzegorz wrócił. Wszedł do domu uśmiechnięty, opalony, z naręczem kwiatów. „Dla mojej najwspanialszej żony”, zawołał od progu. Podszedł, żeby mnie pocałować, ale odsunęłam się. Jego uśmiech zniknął. „Coś się stało, myszko? Jesteś blada”. Spojrzałam na niego i po raz pierwszy od 10 lat zobaczyłam go naprawdę. Nie mężczyznę, którego kochałam, ale obcego, kłamcę z fałszywym uśmiechem przyklejonym do twarzy. „Jestem zmęczona”, powiedziałam beznamiętnym głosem. „Położę się”. Nie pytał więcej. Może poczuł ulgę. Przez następne tygodnie grałam. Byłam najlepszą aktorką na świecie. Uśmiechałam się, gotowałam mu ulubione potrawy, pytałam o pracę. Byłam miła, uprzejma, ale unikałam jego dotyku, tłumacząc to złym samopoczuciem.
On to kupił. Był tak pewny siebie, tak zaślepiony swoim oszustwem, że nie widział niczego poza tym, co chciał widzieć. Jednocześnie rozmawiałam z Kasią. Dzwoniłam do niej, pytałam o samopoczucie, o dziecko. Słuchałam jej radosnego szczebiotania o ruchach dziecka, o urządzaniu pokoiku, o imionach. Za każdym razem, gdy kończyłam rozmowę, musiałam biec do łazienki, żeby nie zwymiotować z obrzydzenia. Mówiła o nim, o tajemniczym ojcu, który jest wspaniały, ale ma skomplikowaną sytuację. A ja słuchałam, zaciskając zęby tak mocno, że bolała mnie szczęka i potakiwałam. Wszystko to było częścią mojego planu. Czekałam na idealny moment, a ten moment zbliżał się wielkimi krokami. Wigilia, święto rodziny, miłości i przebaczenia. Jak co roku, cała rodzina miała zebrać się u naszych rodziców. Moi rodzice, rodzice Grzegorza, ciotki, wujkowie, kuzyni i oczywiście gość honorowy, ciężarna Katarzyna i jej partner, który w tym roku wreszcie miał do nas dołączyć, bo jego sytuacja w końcu się wyklarowała. Wiedziałam, że tym partnerem będzie Grzegorz. To miała być ich wielka chwila, ich publiczne ogłoszenie. Ale ja zamierzałam napisać dla nich inny scenariusz. Dzień przed Wigilią poszłam do adwokata. Przygotowałam pozew o rozwód z orzeczeniem o winie. Miałam dowody. Skopiowałam wszystkie zdjęcia i filmy na pendrive. Wynajęłam też małe mieszkanie na drugim końcu miasta. Spakowałam swoje rzeczy, te najważniejsze, kiedy Grzegorz był w pracy. Książki, zdjęcia z przyjaciółmi, pamiątki po dziadkach. Całą resztę, całe to fałszywe życie zostawiłam za sobą. Nadszedł wieczór wigilijny. Dom moich rodziców pachniał choinką, barszczem i smażonym karpiem. W tle leciały kolędy, a w kominku trzaskał ogień. Atmosfera była gęsta od świątecznej krzątaniny i fałszywej serdeczności. Przyjechałam sama, co wzbudziło zdziwienie. A gdzie Grzesiu? Zapytała moja mama, wycierając ręce w fartuch. Będzie później, odpowiedziałam spokojnie. Ma dla nas wszystkich niespodziankę. Uśmiechnęłam się, a mój uśmiech musiał wyglądać jak grymas. Pomagałam w kuchni, nakrywałam do stołu, rozmawiałam z ciotkami o pogodzie. W środku byłam jak sopel lodu. Czułam tylko zimną, spokojną determinację. W końcu rozległ się dzwonek do drzwi. Wszyscy zamarli w oczekiwaniu. Moja mama poszła otworzyć. Do salonu wszedł Grzegorz, ubrany w najlepszy garnitur, z bukietem czerwonych róż w ręku. A za nim, trzymając go pod ramię, weszła Kasia. Jej brzuch był już duży, widoczny pod elegancką, czerwoną sukienką. Na jej twarzy malował się triumfalny uśmiech. W salonie zapadła cisza. Wszyscy patrzyli to na nich, to na mnie. Czułam na sobie ich spojrzenia, pełne szoku, niedowierzania, litości. Mój ojciec, człowiek honoru, wstał gwałtownie. Co to ma znaczyć? Warknął, patrząc na Grzegorza.
Grzegorz wyprostował się, przybrał minę cierpiętnika i zaczął swój wyuczony monolog. Wiem, że to dla was wszystkich szok, zaczął, a jego głos był pełen fałszywej skruchy. Ale ja i Kasia kochamy się. Nie chcieliśmy nikogo ranić, zwłaszcza ciebie, Magda. To stało się samo. Czasami serce nie sługa. Będziemy mieli dziecko i chcemy je wychować razem. Mam nadzieję, że z czasem nam wybaczycie. Moja mama zaniosła się płaczem. Ojciec wyglądał, jakby miał dostać zawału. Rodzice Grzegorza patrzyli w podłogę, czerwoni ze wstydu. A Kasia stała obok niego, gładząc się po brzuchu, z miną świętej męczennicy. Patrzyłam na ten teatr, na tę farsę i nie czułam już bólu. Czułam tylko pogardę. Pozwoliłam im skończyć. Pozwoliłam, żeby cisza, która po jego słowach zapadła, stała się nieznośna. A potem wstałam. Wyprostowałam się, wygładziłam sukienkę i podeszłam do stołu. Wzięłam do ręki opłatek. Wszyscy patrzyli na mnie, spodziewając się krzyków, łez, awantury. Ale ja byłam spokojna. Mój głos, kiedy się odezwałam, był czysty i mocny. Piękne przedstawienie, powiedziałam, patrząc prosto w oczy Grzegorza. Naprawdę godne Oscara, ale chyba zapomnieliście o kilku szczegółach w waszej romantycznej historii. Podeszłam do Kasi. Jej triumfalny uśmiech zniknął, zastąpiony przez niepewność. Życzę ci, siostro, żeby twoje dziecko było zdrowe, powiedziałam cicho, łamiąc się z nią opłatkiem. I życzę mu, żeby nigdy nie dowiedziało się, na jakim fundamencie kłamstwa i zdrady zostało poczęte. Życzę mu też, żeby nigdy nie miało takiej siostry jak ty i takiego ojca jak on. Jej twarz pobladła. Cofnęła się o krok, jakby moje słowa ją parzyły. Potem odwróciłam się do Grzegorza. Podeszłam do niego tak blisko, że czułam jego wodę kolońską, tę samą, którą dałam mu na naszą ostatnią rocznicę. A tobie, mój drogi mężu, wyszeptałam, podając mu kawałek opłatka. Życzę, żebyś kiedyś poczuł 1/10 tego bólu, który mi zadałeś. Życzę ci bezsennych nocy i dni pełnych strachu, że spotka cię to samo. Ale przede wszystkim życzę ci szczęścia z kobietą, która zdradziła własną siostrę. Jesteście siebie warci. Nie wziął opłatka. Stał jak sparaliżowany, a jego twarz przybrała siny kolor. Na koniec zwróciłam się do całej rodziny. Przepraszam, że psuję wam święta, ale nie mogłam pozwolić, żeby ta szopka trwała dłużej. Ja już złożyłam pozew o rozwód z orzeczeniem o winie Grzegorza. Mam wystarczająco dużo dowodów, żeby zniszczyć mu życie i karierę, ale nie jestem taka jak on. Chcę tylko odzyskać wolność. Wyciągnęłam z torebki klucze do naszego mieszkania i położyłam je na stole. To już nie jest mój dom. Możecie się tam wprowadzić choćby dzisiaj. Spojrzałam ostatni raz na moją matkę, która płakała w ramionach ojca, na zszokowane twarze rodziny, na parę zdrajców stojących na środku pokoju, jak na scenie. A potem odwróciłam się I wyszłam. Nie obejrzałam się za siebie. Kiedy zamykałam za sobą drzwi, słyszałam początek krzyków. Ale to już nie była moja sprawa. Wyszłam na mroźne, grudniowe powietrze. Płatki śniegu wirowały w świetle latarni. Szłam przez ciche, ośnieżone ulice, a z każdym krokiem czułam, jak spada ze mnie ogromny ciężar. To nie była ucieczka. To był początek wyzwolenia. Tej nocy nie spałam w moim nowym, pustym mieszkaniu. Pojechałam pociągiem nad morze. Zawsze kochałam zimowy Bałtyk, surowy, potężny i oczyszczający. Znalazłam mały pensjonat w Sopocie i spędziłam święta, spacerując po pustej plaży. Wiatr smagał moją twarz, a szum fal zagłuszał myśli. Patrzyłam na horyzont, na nieskończoną przestrzeń wody i nieba i po raz pierwszy od miesięcy poczułam spokój. To był bolesny spokój, pełen żalu za utraconą miłością i zaufaniem, ale był to spokój. Wiedziałam, że najgorsze już za mną. Proces rozwodowy był szybki i brzydki. Grzegorz i Kasia próbowali walczyć, zaprzeczać, przedstawiać mnie jako niezrównoważoną histeryczkę. Ale dowody były niepodważalne. Adwokat Grzegorza próbował negocjować, ale ja nie chciałam niczego poza wolnością i sprawiedliwością. Sąd orzekł rozwód z jego wyłącznej winy. Musiał zapłacić mi wysokie alimenty, które w całości przeznaczyłam na cele charytatywne wspierające samotne matki. Nie chciałam jego brudnych pieniędzy. Z rodziną zerwałam kontakt. Moja matka dzwoniła kilka razy, płacząc i prosząc, żebym wybaczyła siostrze, bo rodzina jest najważniejsza. Nie mogłam tego słuchać. Dla mnie rodzina opierała się na miłości, szacunku i lojalności. Oni złamali każdą z tych zasad. Powiedziałam jej, że potrzebuję czasu. Może kiedyś, za wiele lat, będę w stanie spojrzeć na Kasię bez obrzydzenia. Ale nie teraz. Ojciec nie zadzwonił ani razu. Przysłał mi tylko krótkiego SMS-a. Jestem z ciebie dumny, córeczko. To wystarczyło. Pierwsze miesiące były trudne. Samotne wieczory w nowym mieszkaniu, które powoli zapełniałam swoimi rzeczami. Chwile słabości, kiedy płakałam w poduszkę, tęskniąc nie za Grzegorzem zdrajcą, ale za iluzją mężczyzny, którego kochałam przez 10 lat. To była żałoba po życiu, które miałam, a które okazało się fikcją. Ale z każdym dniem stawałam się silniejsza. Zaczęłam robić rzeczy, na które nigdy nie miałam czasu albo odwagi. Zapisałam się na kurs włoskiego, o którym zawsze marzyłam. Zaczęłam biegać, a wysiłek fizyczny oczyszczał moją głowę. Odnowiłam stare przyjaźnie, które zaniedbałam, będąc w toksycznym trójkącie, o którym nie miałam pojęcia. Okazało się, że mam wokół siebie wspaniałych ludzi, którzy wspierali mnie bezwarunkowo. Któregoś dnia spotkałam na ulicy Adama. Wyglądał na zakłopotanego. Nie wiedział, co powiedzieć. Podeszłam do niego pierwsza.
Dziękuję, powiedziałam, a w moim głosie nie było cienia żalu. Uratowałeś mi życie. Uśmiechnął się z ulgą. Po prostu zrobiłem to, co powinien zrobić przyjaciel. Zaprosił mnie na kawę i tak narodziła się nowa, piękna przyjaźń. Minął rok. Moje życie było zupełnie inne. Spokojniejsze, bardziej świadome, prawdziwsze. Pracowałam w bibliotece, która stała się moim azylem. Zorganizowałam kółko czytelnicze dla seniorów i zajęcia z bajkoterapii dla dzieci. Odkryłam, że dawanie czegoś innym przynosi mi ogromną radość. Nauczyłam się cieszyć własnym towarzystwem. Polubiłam samotne poranki z książką i kubkiem herbaty. Polubiłam wieczory, kiedy mogłam oglądać to, na co mam ochotę, nie musząc iść na żadne kompromisy. Dowiedziałam się, że Kasia urodziła syna. Dali mu na imię Jan. Nie widziałam go. Czasami czułam ukłucie smutku na myśl o niewinnym dziecku wplątanym w ten bałagan, ale wiedziałam, że nie mogę być częścią ich życia, dla własnego zdrowia psychicznego. Któregoś letniego popołudnia siedziałam na balkonie mojego małego, przytulnego mieszkania. Słońce ogrzewało moją twarz, a w powietrzu unosił się zapach kwitnących lip. Piłam mrożoną herbatę i czytałam książkę. Byłam szczęśliwa. Nie było to szczęście euforyczne, głośne, jak to, które kiedyś myliłam z miłością. To było szczęście ciche, głębokie, zakorzenione we mnie. Szczęście, które sama sobie zbudowałam. Wtedy zrozumiałam sens słów, które krążyły w mojej głowie od tamtego strasznego dnia w gabinecie lekarskim. Tytuł mojej historii. Lekarz obejrzał USG mojej siostry i błagał mnie, żebym się rozwiodła. Nigdy nie, nigdy nie sądziłam, że największa zdrada w moim życiu może stać się początkiem mojego największego wyzwolenia. Nigdy nie przypuszczałam, że utrata wszystkiego, w co wierzyłam, pozwoli mi odnaleźć samą siebie. I nigdy nie byłam bardziej wdzięczna za bolesną prawdę, która otworzyła mi oczy i pozwoliła zacząć od nowa. Sama, ale cała. Złamana, ale silniejsza niż kiedykolwiek. Jeśli ta historia poruszyła Cię i chcesz usłyszeć więcej, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz ze swoimi przemyśleniami.